Jak się nazywasz?
A ty jak się nazywasz?
Paweł Dzierżek.
Cześć Paweł, masz pytanie. O, to jak się nazywasz?
Mam na imię Basia Lis.
Samosia.
<laughs>
Okej, następne pytanie. Wiemy już, że ma na imię Basia. Jedziemy dalej.
Nazywam się Ernest, jestem redaktorem Antyradia i chciałbym się ciebie zapytać, ile masz lat?
Niegrzecznie tak się pytać kobiety.
Dużo zmyślać się trwało.
Cicho!
Wolno tak! Nie wolno!
Nie krzyczcie, nie krzyczcie.
Mam 25 lat.
Dobrze.
Cicho siedź.
Ma 25 lat. To się sytuacja komplikuje, bo o szkołę już ją ciężko pytać. To jedziemy dalej. Zapytamy dalej.
Dzień dobry, tu Ewa. Chciałabym zapytać, gdzie pani pracuje?
CBS.
Musisz się przysunąć do mikrofonu, żeby było lepiej słychać.
Pracuję jako piosenkarka. <laughs>
Proszę bardzo.
Jakie jest pani hobby?
No, śpiewanie piosenek.
No tak, to chyba logiczne.
Ale może ma pani jeszcze jakieś dodatkowe, tak? No, nie piosenkami.
No, lubię tańczyć.
O, dobrze, mamy, że lubię tak.
Czym się pani interesuje?
No to mniej więcej to samo pytanie, tak? Wyszło na to. Tańcem, tańcem. Odpowiedź jest tańcem i śpiewaniem. Proszę bardzo, koleżanka.
A co to było? <laughs> Aha. Czy bym mogła dostać gratis pani płytę?
Nie wiem, bym musiała porozmawiać
Z menadżerem. Odpowiedź brzmi nie. <laughs>
Nie, no to niesprawiedliwe.
Dobrze.
Obraziłam się.
O, trudno.
To wyjdź!
Jakie są pani piosenki?
Proszę bardzo.
We are the champions.
No, macie się o niej czegoś dowiedzieć, a nie o sobie.
Ale ja mam podać tytuły?
Tak.
No tak. Tak.
Nie wiem, może tytuły, no też, no ale powiedzmy, dowiedzmy się, jakie piosenki, jakiego typu pani śpiewa piosenki.
Ewidentnie. Pop.
To jest poezja śpiewana?
Tytuły.
No różne, no czasem pop, czasem jakąś klasyczną, zależy.
No, różne. Bo budowniczy.
A tytuły piosenek? Przepraszam, a tytuły piosenek?
Nie pamiętam.
Bo budowniczy.
A może kolega, bo kolega jeszcze nie zadawał z Antyradia żadnego pytania. Nie wiesz, o co masz pytać piosenkarkę?
A ja nie wiem.
A ja nie wiem.
To może o fanów? Ile zarabia?
O właśnie, jaki pani ma fanów.
Skupice.
Nie wiem.
To nie wiesz.
A ile zarabia?
Ile pani zarabia? Dziennie?
Tygodniowo?
To jest też takie pytanie, na które nie musisz odpowiadać.
1 milion.
Nie podpowiadajcie jej.
No tygodniowo tak 20 tysięcy może.
No to nieźle zarabia. Nieźle zarabia.
Mało, proszę pani, ja zarabiam więcej. <laughs>
Jakieś jeszcze pytania mamy do koleżanki, piosenkarki?
Jakiego jest pani wyznania?
Nie chcę odpowiadać.
Jeden z 6 zerami.
Jaki ma pani wzrost?
<laughs> 6 zerami.
Nie krzycz do tego mikrofonu, bo wszystko ciebie słychać.
1,68 m.
Aha. To ja mam 18 centymetrów więcej, a to są taki szczegół, wie pani tak.
Ale to nie z tobą jest wywiad, tylko z koleżanką.
Aha, dobra.
Nie wynurzaj za bardzo.
Zapomniałam.
Jakieś jeszcze pytanie? Dobra, to kończymy. Dzięki.
Dziękuję, do widzenia, do widzenia.
Dziękuję, zmieniamy ekipę.
Dziękuję, Radio zet. Mi autograf.
Jednak łatwiej.
Ej no!
Nie wiem, to koleżankę spytam, ale to chyba łatwiej jednak mówić prawdę, co?
Dobra, to razem.
Niż wymyślać. Podjedziesz sobie bliżej, tak żeby cię było słychać? Bardzo dobrze. Dzień dobry, czy to jest cała redakcja? To jeszcze kolega jest, tak? To, że kolega też proszę, żeby zadawał pytania, tam się z dziewczynami za moment wymiksujesz.
To tutaj można.
No, wiesz co, no możesz spróbować. Nie wiem, czy cię będzie widać po prostu w kamerze, dlatego tak wszystkich usadziłam z tamtej strony.
Może tutaj to przy mikrofon tam można, no.
To możesz tutaj sobie stanąć. Może spróbujemy. Znaczy będzie widać.
Właśnie może tutaj przy...
Dobrze. Okej, kto zaczyna? Dzień dobry. Kto zaczyna?
Dzień dobry, jestem Katie. Jak się nazywasz?
Mam na imię Natalia Kowalska.
Dobrze, wiemy. Co dalej?
Gdzie pracujesz?
Jestem modelką.
Mhm. Kolega może ma jakieś pytanie?
Dzień dobry, tu Edward. Ile masz lat? 20.
20, proszę bardzo.
Dzień dobry, nazywam się Gosia. Jakie jest twoje hobby?
Co lubisz robić? Ale nie przeszkadzajcie.
Bardzo lubię śpiewać, tańczyć, grać na gitarze.
Mieszkasz w Polsce, czy jesteś tutaj tymczasowo?
Tymczasowo.
Następne pytanie, jak powiedziała, że mieszka tu tymczasowo, to znaczy, że gdzieś... Proszę stamtąd wyjść. Prosiłam, żeby tam nie wchodzić. I nie przeszkadzajcie, dobrze? Trzeba spytać, gdzie ona mieszka. Proszę.
W takim razie, jeśli jesteś w Polsce tymczasowo, to na stałe gdzie mieszkasz?
Mieszkam w Wielkiej Brytanii.
Gdzie najbardziej podoba ci się scena? Tam, gdzie jesteś jako modelka.
Wybieg w sensie.
Jak no.
<laughs> Wybieg.
W Paryżu najlepiej.
O, Paryż najlepiej.
Jest.
Cześć, nazywam się Klaudia. Jak myślisz, masz dużo fanów?
Nie mam pojęcia.
No, na Facebooku byś powiedziała. <laughs> No, a kolega?
Ile zarabiasz? 1000 zł za jedno przejście na wybiegu.
Masz rodzinę?
Tak.
O, super. Jak masz rodzinę, interesowało cię, idziemy dalej, tak?
A duża jest ta rodzina?
Chodzi o to, czy dzieci, mąż, o to chodzi?
Liczba, jakby to ująć.
No tak, 5 dzieci.
Mniej więcej.
Mam jedno dziecko i męża.
No to taka mała rodzina.
A ile masz przejść na wybiegu?
Znaczy przeliczasz ją, tak?
Dziennie?
Na dzień?
<laughs>
No, na jednym pokazie.
Z 60.
Masz zwierzęta?
Słucham?
Masz zwierzęta?
Pieska.
A jak się nazywa?
Sonia.
Jaka rasa?
York.
Czyli z tego wynika, że zarabia 60 tysięcy na jeden pokaz, tak?
Tak.
No tak, dobrze ją liczysz, dobrze. Proszę bardzo, teraz kolega. Nie masz już pytań, koleżanka?
No, jeszcze się powstrzymam.
Jakie stroje najbardziej lubisz?
Uwielbiam spódnicę. No i jakieś
Ale takie bardziej plażowe, czy takie bardziej eleganckie?
takie bardziej na luzie.
Wygodne, tak.
W jakich sklepach kupujesz?
Najdroższych.
No tak, jak zarabia tyle pieniędzy, no to co ma się zastanowić?
Lubisz wychodzić na miasto?
Uwielbiam, to moja pasja.
To znaczy, że co wtedy robisz? No, wychodzi, przepraszam, bo przerwałam, tylko tak sobie pomyślałam, że jak wychodzi do miasta, to jest jej pasja, no to co ona
<laughs> Dobrze.
No, bardziej tak
tam robi? Szaleje?
Chętnie.
kupujesz?
Co w mieście najbardziej lubisz robić?
Chodzić na zakupy i do jakiejś pizzerii.
A jaką pizzerię najbardziej lubisz?
To już jest reklama.
Pizza Hut.
No to już jest reklama. Time out, tylko reklama, nie ma tak. <laughs> To wszystko?
Nie, jeszcze. A jak ktoś cię prosi o autograf, to chętnie dajesz?
Tak.
To mi też dasz?
No, jak już się wkopałaś, to co odpowiadasz?
Po wywiadzie.
Bardzo dobrze.
Dzięki.
Słucham?
A jak podróżujesz po świecie, to jakie do tej pory, które miasta zwiedziłaś, to które ci się najbardziej <laughs> podobały?
Kraje?
Miasta.
Miasta, kraje.
Miast to nie mam takich, które mi się podobały, ale kraje to mam. Paryż, nie Paryż, tylko Francja i
No pomyliła się, pomyliła się.
w Stanach Zjednoczonych.
I Stany Zjednoczone.
To może teraz zadam dość prywatne pytanie. Mieszkasz w mieszkaniu czy w domu jednorodzinnym?
W domu jednorodzinnym.
Masz duży ogród?
W willi.
O, no to na pewno duży.
A duża ta willa?
No pewnie jak to willa. Duża.
Może być mniejsze i większe.
50 metrów na 100.
A, to powierzchnia, no nie, powierzchnia 50 na 100, no to wielkie, no proszę was.
Mała.
Nie mówimy o 50 metrach kwadratowych, tylko 50 na 100. No
No to za duże.
No to spore.
to jest spore. Spore. A jeszcze ma pewno ze 4 kondygnacje, więc...
Więc.
No i taras ma.
<laughs> I ma taras.
Basen.